Rozdział 8. Pierwsza interwencja policji. Opium czy ziemniaki? W więzieniu. Jeanette płynęła cały tydzień. O zmierzchu Bill, stojący na straży, wydał okrzyk i cała załoga wybiegła spiesznie na pokład. To coś tam, wyjaśnił Bill Katy. Wygląda mi na łódź celników. Katy nie objawiła ani trochę niepokoju. Zapytała tylko Billa, czy to, co mu poleciła, zostało zrobione. Bill zapewnił ją, że wszystko jest w porządku i wszyscy powrócili spokojnie do swoich zajęć. Po pół godzinie trzech policjantów wkroczyło na pokład Jeanette, a Bill przyjmował ich z należnym respektem. Papiery macie w porządku? Spytał najważniejszy z tych trzech. Bill zaprowadził ich do swojej kajuty i pokazał gruby plik papierów. W porządku, stwierdził po ich przejrzeniu policjant. Co robicie w tych stronach? Wieziemy na wycieczkę morską pannę Katy Blimont. Jeanette jest jej własnością, a my jesteśmy u panny Blimont na służbie. Zresztą figuruje to w papierach statku. No, no, zauważył ironicznie policjant. Panna Katy Blimont odbywa przyjemnościowe wycieczki tym starym wrakiem? Nie każdy ma dochody równe poborom inspektorów Policji Federalnej i ich drobnym zarobkom ubocznym. Zabrzmiał za ich plecami głos jeszcze bardziej ironiczny niż głos policjanta. Zwyczajni obywatele amerykańscy muszą się zadowolić tą skromną cząstką, jaką im los przeznaczył. Trzej policjanci odwrócili się szybko i oczom ich ukazała się Katy. Doprawdy urocza, w błękitnym szlafroczku. Proszę wybaczyć, wyjąkał szef. Sama musi pani chyba przyznać, że takie prymitywne pudło nie jest godne wozić na wycieczki tak piękną damę jak pani. Katy uśmiechnęła się z widoczną przyjemnością. Czemu zawdzięczamy zaszczyt wizyty panów? Zapytała miłym, lekko znużonym głosem. Zasygnalizowano nam, że w tych stronach grasuje banda przemytników opium. Jesteśmy więc zmuszeni rewidować dokładnie wszystkie napotkane statki. Jesteśmy do panów dyspozycji, rzekła Katy z lekkim ukłonem. Po czym kazała sobie przynieść wiklinowy fotelik i usadowiła się w nim z wystudiowaną elegancją. Na pokład weszło dalszych trzech policjantów. Inspektor kazał Billowi zwołać wszystkich ludzi. Każdy miał się zjawić z marynarskim dobytkiem przy sobie. Phil Mario, Pio Pis i Septembre również musieli stanąć w jednym szeregu z załogą. Co to się dzieje? Zapytał szeptem Phil Mario, przechodząc obok Katy. Uważajcie, żeby nie powiedzieć ani słowa więcej niż ja, szepnęła Katy. I nie przejmujcie się, cokolwiek się zdarzy. Nie zdradź mnie, Phil.
Inspektor wywoływał ludzi po kolei, sprawdzał papiery, które mu Bill przedstawił, kontrolował dane w paszportach. W tym czasie trzech policjantów przeprowadzało rewizję na statku. Słychać było, jak ostukują młotkiem grodzie. Przy tym systemie nawet pyłka opium nie dałoby się przed nimi ukryć. Szef, skończywszy sprawdzać personalia, kazał wszystkim wywracać na lewą stronę kieszenie, otwierać worki czy kuferki. Katie nie wzbraniała się przed osobistą rewizją. Zdjęła szlafroczek i rzuciła go na pokład, pozostając w uroczym kostiumie kąpielowym. Kiedy przyszła kolej na Filmaria, Pia i Setembra, inspektor zmarszczył brwi. Kapitanie, coż to za żarty? Twierdził pan, że ma 20 ludzi załogi, a tu, jeśli mnie oczy nie mylą, jest 23. Oni nie należą do załogi, wyjaśnił Bill. Kimże więc są? Jak możecie usprawiedliwić ich obecność na pokładzie? Przewożenie na statku potajemnych pasażerów pachnie więzieniem. Bill rozłożył ręce. Pan wybaczy, ale żadne prawo morskie nie zabrania ratowania rozbitków. Oczywiście, jeśli jest taki nowy przepis na przyszły raz, jak natrafię na walczących z falami nieszczęśników, pozwolę im się utopić, tak jak pan sobie życzy. Niech mi pan nie przypisuje takich bzdur. Rozbitków się ratuje, ale musi to być odnotowane w dzienniku okrętowym. Bill otworzył księgę, którą trzymał jeszcze w ręku. 29 maja, godzina 16:30. Podczas postoju na wyspie Bess, spowodowanego sztormem, bierzemy na pokład trzech osobników, którzy twierdzą, że zostali wyrzuceni na brzeg przez falę po rozbiciu statku, którym płynęli, i że nazywają się Filmario Dubl, lat 30, Pio Pis, lat 39 i Setembr Nord, lat 36. Wszyscy trzej mieszkańcy Nevaslip. Odnośne dokumenty zostaną przeze mnie przekazane władzom portowym Nowego Jorku. Inspektor sprawdził. Wszystko słowo w słowo było zapisane w dzienniku. Kazał sobie okazać dokumenty, przestudiował je uważnie. Skinął głową z aprobatą. A zatem jesteście trzema rozbitkami? Zapytał twardo, zwracając się do Filmaria. Nie, wyjaśnił ze swoim zdumiewającym spokojem Filmario. Nie jestem trzema rozbitkami. Jestem jednym z trzech rozbitków, o których mowa. Dwaj inni stoją jeden po mojej prawej, drugi po mojej lewej stronie. Brawo! Roześmiał się Setembr. Niech żyje ścisłość, panie Dubl! Wszystko to razem nie podobało się inspektorowi. Czy ci ludzie mieli bagaże? Zapytał Billa z irytacją. Trzy skrzynki. Stoją tam z tyłu. Rozbitkowie twierdzili, że zdołali uratować tylko trochę odzieży. Czy to do was należą, panowie rozbitkowie, te trzy skrzynki za waszymi nogami? Zapytał ironicznie inspektor. Phil, Setembr i Pis odwrócili się jednocześnie. Rzeczywiście, za każdym z nich stała skrzynka. Dostali je na wyspie Bess od Katie i napełnili je odzieżą pana Trolla.
Tak, powiedział Filmario. Czy zechcą panowie wręczyć nam klucze, żebyśmy mogli skontrolować ich zawartość? Phil, Pis i Set podali kluczyki policjantowi. Ten otworzył najpierw kłódki, następnie podniósł wieka i wydał okrzyk triumfu. Jest tu dość opium, żeby wytruć całą ludność stanu Nowy Jork! Wszyscy obstąpili skrzynki, pełni zdumienia. Nawet Ketty wstała z fotela. Przez chwilę Filmario czuł na swoim ramieniu pieszczotliwe dotknięcie cieplutkiej piersi i słodki zapach jaśminu. Och! Wykrzyknęła Ketty oburzona. To prawie nie do uwierzenia! A pan co o tym sądzi, panie rozbitku lubiący ścisłość? Spytał sarkastycznie Filmaria inspektor. Phil nie stracił kontenansu. Panie inspektorze, jak słusznie powiedziała panna Ketty, to prawie nie do uwierzenia. Ma pan mało wyobraźni, młody człowieku. To stary kawał. Ląduje się z towarem, na jakiejkolwiek skale, udaje rozbitka, prosi się pierwszy przypływający w pobliżu statek o ratunek i najspokojniej przywozi towar. Nieprawdaż, panowie przemytnicy opium? Filmario potrząsnął głową. Panie inspektorze, to najoczywistsza pomyłka. Nie jesteśmy przemytnikami opium. Jesteśmy trzema dżentelmenami bez opium. Setembr wpadł na szczęśliwy pomysł. Wysunął się naprzód, pokazał inspektorowi kostki i oświadczył pewnym siebie uroczystym tonem. Prawdą jest, że jesteśmy dżentelmenami, jak prawdą jest, że kiedy rzucę te kości, pokażą 6 i 6. Rzucił kości na pokład i wszyscy wybuchnęli śmiechem. 3 i 1. Stał się cud. Setembr nie wyrzucił 6 i 6. Inspektor kazał swoim ludziom spuścić skrzynki do szalupy, a Philowi i jego towarzyszom zejść w ślad za bagażem. A wy płyńcie dalej spokojnie w swoją drogę. Zabieramy tych trzech dżentelmenów z sobą. Po powrocie zgłoście się do nas na wypadek, gdyby były potrzebne jakieś świadectwa czy wyjaśnienia. Miss, zechce pani przyjąć moje najszczersze przeprosiny. Filmario, Pis i Setembr w starannie założonych kajdankach, z mknącej szybko jak pocisk łodzi policyjnej, widzieli jeszcze przez chwilę Ketty, która stojąc przy nadburciu Jeanette żegnała ich, powiewając chusteczką. Panie inspektorze, odezwał się po jakimś czasie Filmario. Czy mogę mówić? Niech pan weźmie pod uwagę, że cokolwiek powie pan od tej chwili, może być użyte przeciwko panu. Ostrzegł inspektor, który nawet na morzu trzymał się ściśle regulaminu policji amerykańskiej. Słusznie, zgodził się Filmario. No więc niech pan mówi. Chciałbym zwrócić pańską uwagę na dwie ważne sprawy. Po pierwsze, że padł pan ofiarą tragicznej pomyłki. Po drugie, że potrzebuje przynajmniej jednej ręki wolnej. Człowiek, zwłaszcza jeśli jest dżentelmenem, gdy go się skrępuje jak kiełbasę, nie ma absolutnie możliwości wykonania tak przyziemnej, a jednak koniecznej czynności jak wysiąkanie nosa.
Za cenne informacje dziękuję. A co się tyczy nosa, sam go panu wytrę. Lepiej, żeby dżentelmeni pańskiego pokroju byli na wszelki wypadek skrępowani. Inspektor wytarł nos Philowi, potem tę samą przysługę musiał oddać nosowi Setembra. W końcu jednak nie mógł uniknąć uwolnienia z więzów Pia Pis, bo Pio Pis żądał zbyt wiele. Port nowojorski, jak zjawa, szybko zniknął z oczu trzech nieszczęsnych dżentelmenów. Był wieczór. Szczelnie zamknięty wóz policyjny pochłonął ich natychmiast i po krótkiej jeździe zostali wysadzeni na podwórzu budynku Straży Celnej. Popchnięto ich przed rozległe biurko, ozdobione dostojnie wyglądającym panem. Pomyślne łowy, oznajmił triumfalnie inspektor. Cóż to takiego? Przemytnicy! Czego? Inspektora roznosiła radość. Podniósł skrzynkę Phila, podstawił ją na biurku, otworzył, skłonił się i wykrzyknął tonem pogromcy po udanym eksperymencie z tygrysem. Voila! Dostojny jegomość zajrzał ciekawie do środka, a potem popatrzył z kolei na inspektora. Nadzwyczajne. Po raz pierwszy w życiu oglądam przemytników ziemniaków. Ziemniaków? Powtórzył, wytrzeszczając oczy inspektor. Cóż, to są ziemniaki. Chyba że przez 40 z górą lat mego życia jadałem kotlety z przysmażonym opium jako z jarzynką. Wyjaśnił z powagą jegomość. Inspektor zwrócił się napastliwie do Filmaria. Czy wolno wiedzieć, wrzasnął, jakim sposobem te ziemniaki znalazły się tu zamiast opium, które było w skrzynce? Powinien pan o to je zapytać, odpowiedział pan Dubl niewzruszony. Mnie w tej skrzynce nie było. Inspektor zacisnął pięści, ale dostojnie wyglądający jegomość autorytatywnie zażądał wyjaśnienia sprawy. Opowiedział więc mu szczegółowo przebieg rewizji na Jeanette i zapewnił, że ci trzej nie mogli nawet tknąć owych skrzynek. To sprawa diabelska. Zakończył swoją relację. Według mnie natomiast jest to sprawka tamtych dżentelmenów, którzy byli na statku, oświadczył dostojny. Nie trudno jest zamienić trzy skrzynki opium na inne, takie same, przygotowane zawczasu. Inspektor zatroskał się. Bardzo się zatroskał. Nie miał co marzyć o ponownym wytropieniu Jeanette. Zapadał już wieczór. Niebo zaciągnięte było chmurami. Ponadto uświadomił sobie teraz, co przedtem zauważył mimochodem, że maszyna Jeanette była bardzo potężna jak na taką marną skorupę. Kto wie, dokąd ona już mogła dopłynąć, ta przeklęta Jeanette. Całą swoją złość i urazę skoncentrował więc teraz na osobach trzech nieszczęsnych dżentelmenów. A więc odegrało się komedię, co? Ale zapłacicie za wszystkich, bo jutro rano w celi zastanę z pewnością nie trzy worki ziemniaków, tylko trzech przemytników opium.
Finmario wydawał się bardzo zmartwiony. Przykro mi się panu sprzeciwiać, gdyż zdaję sobie sprawę ze stanu pańskiego ducha. Muszę jednak wysunąć dwa zastrzeżenia. Po pierwsze, jeżeli ktoś odegrał komedię, to nie my, lecz tamci, na naszą szkodę, bo w tarapaty wpadliśmy tylko my. Po drugie, jutro rano w celi zastanie pan nie trzech przemytników, lecz trzech dżentelmenów. Jak to zresztą panu od początku mówiłem. Było już późno i nasi nieszczęśnicy zostali zamknięci w niezwykle antypatycznym pomieszczeniu. Jeżeli sprawy tak się mają, jak twierdził tamten pan, powiedział Septembr, wyciągając się na pryczy, panna Ketty umie płatać figielki jeszcze lepsze niż panna Klotylda Troll. Jeśli się nie mylę, wpadliśmy w poważne tarapaty. Myślicie, panowie, że nas rozstrzelają? Wyszeptał cichutko Pio Pis. Ależ skąd? Zapewnił Finmario. W stanie Nowy Jork nikogo się nie rozstrzeliwuje, tylko wiesza. Ale my jesteśmy uczciwymi ludźmi, użalił się Pis. Właśnie dlatego sprawa jest niepokojąca. Westchnął Finmario.